Drogi Mikołaju, nazywam się Max. Trochę byłem grzeczny w tym roku, a trochę nie, ale mało. Chciałem Cię prosić o strój piłkarski Real Madryt i rękawice piłkarskie na mój rozmiar sto pięćdziesiąt dwa centymetry. Mam trzynaście lat. Pozdrawiam Cię, Maksiu. Turawa.
Szukamy chętnych placówek, które chciałyby z nami podjąć współpracę. Potem te placówki nam przesyłają takie listy. I następnie taka droga, żeby zostać takim Mikołajem danego dziecka, jest taka, że wstawiamy taki list na Facebooka i potem dana osoba, właśnie może to być uczeń, student, pracownik, tak naprawdę obojętnie kto, napisze po prostu spełniam marzenie i pisze, jaki list by chciała wybrać i spełnić marzenie takiego dziecka i to tak naprawdę tyle. Potem wystarczy przynieść taki prezent tutaj właśnie do Studenckiego Centrum Kultury i my go sprawdzamy i potem tam któregoś dnia w grudniu po prostu rozwozimy hurtowo, tak powiem, że te prezenty.
W poprzednim roku obdarowaliśmy ponad setkę dzieci. W tym roku ta liczba oscyluje już około stu pięćdziesięciu, czyli cały czas idziemy do przodu. W tym roku współpracuje z nami aż osiem placówek na terenie województwa opolskiego, bo na razie akcja obejmuje głównie nasze województwo. osiem placówek: Bąków, Bogacica, Lasowice Małe, Turawa, Opole Chmielowice, Brzeg, Kędzierzyn-Koźle i Tarnów Opolski.